Hola, muy buenas, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Hiszpański na wakacje. Dzisiaj odcinek hiszpański, językowy. Zapraszam. Cześć, mam na imię Paulina, pomagam innym komunikować się w języku hiszpańskim. Robię to 100% online, robię to po to, abyś to Ty mógł wyjechać na swoje wymarzone wakacje lub po prostu kiedyś przeprowadzić się do Hiszpanii. Stworzyłam swoją autorską metodę HOP, hiszpańskie obyczaje, proces, według której uczę języka hiszpańskiego. Dzisiaj odcinek, na który myślę wiele osób czekało. Odcinek językowy po hiszpańsku. Stanęłam na głowie, żeby było jak najbardziej naturalnie i jak najbardziej po hiszpańsku. I prosto z Hiszpanii przeczyta dla nas Hiszpanka tekst, ale będzie to opowiastka o tym, jak wygląda jej kuchnia. I teraz. Były dwa odcinki językowe, które przygotowywały nas do tego odcinka. Będziesz mieć je podlinkowane pod tym podcastem lub pod YouTube'em, w zależności gdzie mnie słuchasz, gdzie mnie oglądasz. Także jeśli nie jesteś gotowy, nie jesteś gotowa, albo przesłuchasz tak czy inaczej ten odcinek i pomyślisz sobie, no trochę kiepsko, tego nie rozumiem, tamtego nie rozumiem, no raczej więcej nie rozumiem niż rozumiem. To najpierw przesłuchaj odcinka lokalizacyjnego, później odcinka ze słówkami właśnie z kuchni, a potem zabierz się za ten odcinek. Jeśli masz już jakiś poziom językowy, jesteś już na troszeczkę bardziej zaawansowanym poziomie niż początkujący, to myślę, że możesz zacząć z miejsca. Zapraszam Cię do wysłuchania opisu kuchni i zapraszam Cię na kartę pracy, którą możesz pobrać klikając w link do opisu do tego podcastu i zapraszam Cię do zrobienia ćwiczeń związanych właśnie z tym opisem kuchni.
Mi cocina es pequeña, pero práctica. A la derecha de la puerta está el frigo. Al lado del frigo hay un armario para los platos. En medio de la cocina está la mesa con 4 sillas. Encima de la mesa hay un florero con flores. A la izquierda de la mesa está el fregadero. Al lado del fregadero está el lavavajillas. Enfrente del fregadero hay una encimera con el microondas. Encima del microondas hay un armario para el aceite y las especias. La ventana está encima del fregadero y al lado de la ventana hay un armario con copas y platos. Aunque es pequeña, mi cocina tiene todo lo necesario.
Mam nadzieję, Że udało Ci się przesłuchać. Mam nadzieję, że większość rzeczy zrozumiałeś, zrozumiałaś. Jeśli nie, zapraszam na kartę pracy. Tam czeka już na Ciebie reszta ćwiczeń. Fajnie byłoby, gdybyś narysował tą kuchnię, żebyś spróbował ogarnąć, gdzie się co znajduje, przetłumaczył sobie słówka, których nie znasz, przeanalizował ten tekst, patrząc na niego, w szczególności jeśli jesteś wzrokowcem, natomiast później starał się go słuchać kolejny i kolejny raz, po to, żeby też nauczyć się, jak osoba wymawia poszczególne słowa, gdzie są łączenia językowe, jaki jest rytm, jaka jest intonacja i tak dalej, i tak dalej. Moi uczniowie na moich kursach zawsze mają za zadanie właśnie robienie takich ćwiczeń. Wydaje się to absurdalne, ale jest bardzo efektywne. A jeśli chcesz więcej takich ćwiczeń, to zapraszam Cię na moje kursy. Jeśli chcesz uczyć się ze mną języka hiszpańskiego na żywo, to skontaktuj się ze mną na www.paulinapiecyk.com. Masz na głównej stronie formularz kontaktowy. Napisz do mnie: Paulina, chcę uczyć się z Tobą języka hiszpańskiego. Skontaktuję się z Tobą, określimy sobie Twój poziom językowy, bo u mnie nie tylko są kursy od początku, są też kursy bardziej zaawansowane i ruszają w różnych momentach. Teraz był nabór od stycznia, ponieważ styczeń jest trochę zwariowany i ten grafik bardzo różnie wygląda w różnych grupach. 6 stycznia wypadł w poniedziałek, także też z małym opóźnieniem niektóre grupy zaczynają. Napisz do mnie i może już niedługo widzimy się na kursie. Jak nie, to słyszymy się za tydzień. Zapraszam. Es todo por hoy. Muchísimas gracias. Hasta luego.